Dzień dobry, Sebastian Wasilewski, e-Sochaczew. Sponsorem programu jest Norma Rental z Teresina. A dzisiejszym gościem jest Arkadiusz Stępień.
Witam, dzień dobry.
E, Alek, zacznijmy od tego. Jak ty masz na imię? Bo znam ciebie już pod trzema chyba imionami. Alek, Arek, Arkadiusz, Arku.
Czyli Alek. Wiele osób może znać mnie jako Alek, ponieważ mhm. wiele lat pracowałem w radiu i tam przedstawiałem się jako Alek. Historia jest kosmiczna, jeśli chodzi o to imię, już nie będę tutaj zdradzał szczegółów, ale przez wiele lat właśnie posługiwałem się imieniem Alek. Później bardzo nie, niektórzy bardzo się zdziwili, kiedy dowiedzieli się, że ja mam na imię Arkadiusz, Arek po prostu. Więc,
Pamiętam właśnie nasze początki spotkania, poznania się. E, wtedy się przedstawiałeś jako Alek, a później słyszę, że jest Arkadiusz, <laughs> tak, w dokumentach Arkadiusz.
a w dokumentach jest Arkadiusz. <laughs>
E, to mnie trochę zdziwiło, ale już sprawę wyjaśniliśmy. E, sam powiedziałeś, że związany miałeś, związane twoje życie było z radiem. Pamiętam ciebie jeszcze z długimi włosami, gitara, no i głos.
Jeśli chodzi o długie włosy, to jest, mam taką, taką chęć jeszcze ostatni raz w życiu zapuścić włosy.
Zapuścić. Mhm.
Żeby długie włosy, żeby poczuć się jeszcze jakoś tak inaczej. I no tak, jeśli chodzi o gitarę, to rzeczywiście, bo moje życie od początku właściwie, kiedy coś już samodzielnie zaczynałem robić, związane było właśnie z muzyką.
Mhm.
Chodziłem do szkoły muzycznej,
Gitara?
tak, gitara, później oczywiście praca w radiu, też to wszystko związane z muzyką. I do właściwie niedawna, trzy lata temu odszedłem z radia ogólnie tak po dwudziestu kilku latach pracy i w, w radiu zajmowałem się głównie muzyką.
Mhm.
Jako szef muzyczny, programowanie stacji muzycznej, więc z muzyką byłem związany, jestem cały czas.
No, nasze początki poznania się to Radio Fama.
Tak.
Potem Wiktoria.
Wiktoria w Łowiczu, tak.
Plus.
Mhm.
Mhm. A później? Jak tam?
No później była Radio Pogoda w Warszawie, później był też Plus, Vox, Vox F M. No tam jeszcze jakieś tam epizody reklamowe, telewizyjne, więc trochę tego w, w ciągu tych wielu lat się nazbierało.
Mhm. Pracowałeś, rozumiem, głosem i głosem, <laughs> głos przynosił ci pieniądze.
Tak, tak, to, to się da zrobić.
<laughs> Tak? No tym bardziej, że nie koniec swojej przygody głosem, bowiem teraz już na samym początku wspomniałem, że teraz przedstawiasz się jako Arku.
Ark, tak.
Na YouTubie możemy znaleźć Arku i teledyski.
Teledyski od jakiegoś czasu, a właściwie od, od szesnastego, dwa tysiące szesnastego. W listopadzie wyszedł mój pierwszy numer zatytułowany Płonę i od tego czasu zaczęła się taka hobbystyczna zabawa z muzyką.
To dla ciebie cały płonę, Tak wiele łączy nas. To dla ciebie cały płonę. Tak wiele łączy.